Witajcie, mali i duzi. Przed nami opowieść z Anglii, gdzie dotąd nie wędrowaliśmy. Pozwólcie, że was przestrzegę, że choć nasza opowieść jest komediowa, to jej zakończenie mm, już takie nie będzie. Czujcie się ostrzeżeni i wysłuchajcie jej do końca. Właśnie z tych smutnych opowieści potrafimy naprawdę wiele się nauczyć, po to, by w naszym codziennym życiu było radośnie. Taka jest moc opowieści. Przestrzegają i przygotowują nas na smutne chwile, choć takowe wcale nie muszą nastąpić. A zatem usiądźcie wygodnie lub połóżcie się, przymknijcie oczy i słuchajcie baśni o Jasiowym placku. Dawno, dawno temu w pewnej angielskiej wsi mieszkali staruszek, staruszka i Jaś. Nie wiadomo, czy byli rodzicami, czy dziadkami Jasia, ale pewne było, że opiekowali się nim i dbali o niego jak najlepsi rodzice. Któregoś dnia rano w słomianej chacie staruszka, nazwijmy ją babulą, powiedziała do chłopca: Kochany, idziemy z dziadulkiem na pole zebrać zboże. Przygotowałam na obiad pyszny placek. Już piecze się w piecu. Twoim zadaniem będzie doglądać go, obracać gdy trzeba, aby dobrze wypiekł się do południa. Pilnuj go jak oka w głowie, ponieważ na pewno wrócimy głodni do domu. Dobrze, babciu, odpowiedział Jaś i już nie mógł doczekać się smakowitego placka. Pomachał kobiecinie na pożegnanie i usiadł blisko pieca, by mieć baczenie na piekący się obiad. Po jakiejś godzinie przyglądania się plackowi Jaś zaczął być senny. Ciepło od ognia otulało go niczym najgrubsza kołdra. Jednak w tym niby śnie zauważył, że z daniem dzieje się coś dziwnego. Lekko podskakuje w piecu, jakby chciało wyrwać się z tego gorącego pomieszczenia. Chłopak na chwilę przymknął oczy. Aż tu nagle słyszy plask. Przeciera wzrok i widzi na środku pokoju upieczony placek. Ale nie leżący płasko, tylko na boku.
W wypieczonym cieście zauważył też twarz, która teraz zaczęła się do niego krzywo uśmiechać. Ha, ha! Ucieknę ci, Jasiu, i już nigdy mnie nie zobaczysz! Krzyknął placek i ruszył na dwór, tocząc się niczym talerz. Co to, to nie, odpowiedział Jaś i ruszył za uciekającym obiadem. Ucieknę ci, ucieknę, dalej krzyczał placek i toczył się wzdłuż pola, na którym pracowali dziadkowie. Babula najpierw z daleka zauważyła kurz, jaki wzbił się nad drogę, a potem Jasia biegnącego za tym kurzem. Co się dzieje, Jasiu? Zawołała. Placek ucieka, krzyczał chłopak. Wyskoczył z pieca i toczy się wzdłuż drogi. Nie może być, odpowiedziała babula i razem ze staruszkiem rzucili się za uciekającym obiadem. <laughs> Ucieknę wam, ucieknę, prześcignę was wszystkich. <laughs> Nie złapiecie mnie. I tak też było. Placek coraz bardziej oddalał się od rodzinki, aż w końcu zniknął jej z pola widzenia. Rozpędzony spotkał na swojej drodze dwóch kopaczy studni. Byli bardzo zdziwieni, widząc toczące się, pięknie pachnące ciasto na środku drogi. Yy, co tu robisz, placku? Zapytał jeden z mężczyzn. Uciekłem chłopcu, uciekłem staruszce, uciekłem starcowi, ucieknę i wam. I znów ruszył przed siebie. Po naszym trupie! Odkrzyknęli kopacze i zaczęli biec za toczącym się daniem. Nie prześcigniecie mnie, pędraki, nie macie ze mną szansy. Krzyczał placek, a mężczyźni biegli. Biegli i biegli, ale nie mogli dać rady szybkiemu ciastu. W końcu placek zostawił ich daleko w tyle i wtoczył się do lasu. Wokół niego zrobiło się ciemniej, ale nic sobie z tego nie robił. Podziwiał wysokie drzewa i śpiew ptaków. W pewnym momencie na drodze pojawił się głodny niedźwiedź. Zdziwiony zapytał: Co tu robisz, placku? Uciekłem już chłopcu, uciekłem staruszce, uciekłem starcowi, uciekłem kopaczom, ucieknę i tobie, głupia kulofutra! I ruszył placek, wzbijając wokół siebie kurz. Niedźwiedź nie lubił być obrażany, nie mówiąc już o tym, że był bardzo głodny, więc również ruszył za pysznym daniem. Sapał i rzęził, przebierał jak mógł łapami, ale nie dogonił placka. Ach, placek toczył się po nierównościach traktu, jakby był stworzony do takich pościgów. Z daleka niedźwiedź usłyszał tylko jego śmiech i wyzwiska. Ha, ha! Głupia kula futra!
Machnął więc łapą i zaprzestał pościgu. Nie był to jednak koniec przygód placka w lesie. Tocząc się dalej i będąc już trochę zmęczonym, zauważył wilka ukrytego za drzewami. Co tu robisz, placku? Zapytało zwierzę. Uciekłem już, chłopcu, uciekłem staruszce, uciekłem starcowi, uciekłem kopaczom, uciekłem niedźwiedziowi, więc i tobie ucieknę, sierściuchu! I ponownie ruszył placek przez las, nie oglądając się za siebie. Wilkowi nie spodobało się to wyzwisko, więc napiął swoje cztery łapy i ruszył niczym najlepszy biegacz. Zbliżał się do placka, to ten mu odskakiwał. Znów zbliżył się do placka, ten mu znowu odskoczył. Gdy już miał dotknąć go łapą, placek pchnął w jego stronę kilka kamyków. Nie była to równa walka, lecz wilk nie chciał się poddać. Placek toczył się, toczył, toczył i śmiał z nieporadności zwierzęcia. Sierściuch, sierściuch. W końcu uciekł tak daleko, że wilk postanowił się poddać i zawrócił do środka lasu. Poszukać jakiejś zwierzyny. Uradowany placek wytoczył się z ciemnego lasu i dotarł na zieloną polanę. Tam jego wzrok przykuła ruda kita wystająca z gąszczu kwiatów. To lis polował na jakieś małe zwierzątko. Jednak zapach pieczonego placka wydał mu się znacznie przyjemniejszy. Rude zwierzę spojrzało w stronę ciasta i zapytało: Co tu robisz, placku? A nasz bohater dziarsko powtórzył: Uciekłem już, chłopcu, uciekłem staruszce, uciekłem starcowi, uciekłem kopaczom, uciekłem niedźwiedziowi, uciekłem wilkowi, ucieknę i tobie, rudzielcu! Placek już miał ruszać dalej, gdy usłyszał: Co mówisz? Zdenerwowany placek powtórzył: Uciekłem już, chłopcu, uciekłem staruszce, uciekłem starcowi, uciekłem kopaczom, uciekłem niedźwiedziowi, uciekłem wilkowi, ucieknę i tobie, rudzielcu! Lis zrobił kilka kroków w stronę ciasta i powiedział: Słabo cię słyszę. Mógłbyś powtórzyć? Placek wkurzył się nie na żarty. Podtoczył się bliżej zwierzęcia i znów rozpoczął. Uciekłem już, chłopcu, uciekłem staruszce, uciekłem starcowi, uciekłem kopaczom, uciekłem niedźwiedziowi, uciekłem wilkowi, ucieknę i tobie, rudzielcu!
Jakiś cichy masz głosik, placuszku, zupełnie cię nie rozumiem, odpowiedział lis potulnie. Głucholcu! Krzyknął placek i podtoczył się jeszcze bliżej. Uciekłem chłopcu, uciekłem staruszce, uciekłem starcowi, uciekłem kopaczom, uciekłem niedźwiedziowi, uciekłem wilkowi, więc ucieknę i tobie, rudzielcu! Tak myślisz? Uśmiechnął się lis i jednym susem dopadł placek. Po polanie rozeszło się tylko mlaskanie i dźwięk wylizywania okrągłego naczynia. Taki był koniec ciasta, które myślało, że zdoła uciec wszystkim. Spryciula z tego lisa, co? Potrafił z łatwością wykorzystać przechwalanie się placka na jego niekorzyść. Tak to nieraz bywa, że mali, a nawet duzi, mówią, że coś potrafią, aż w końcu natrafią na kogoś, kto mądrze sprawdzi ich umiejętności. Myślę, że ta baśń powinna nas nauczyć nie tylko tego, że przechwalanie się bywa niebezpieczne, ale także, że warto być pewnym siebie i tego, co się umie. W ten sposób będziemy potrafili ułożyć sobie życie szczęśliwie, nie wchodząc z nikim w niepotrzebne konflikty, czyli kłótnie czy obrażanie się. Bądźmy pewni swego, cieszmy się z siebie, bo to my mamy być szczęśliwi i radośni. Dzięki temu nie straszne nam żadne lisy. Opowiadał dla was Indiana Wons. Do usłyszenia.